Nazywam się Nestor Kościański. W tej chwili jesteśmy na mojej winnicy. Winnica nazywa się Winnica Moderna. Zlokalizowana jest na Wzgórzach Trzebnickich. Bardzo fajne miejsce, w ogóle bardzo fajne miejsce, a już dla uprawy winorośli jeszcze bardziej fajne. Winem zajmujemy się zawodowo od 5 lat. Przez wiele lat przygotowywaliśmy się do tego. Pierwsze wino wyprodukowaliśmy w 2017 ze zbiorów z roku 16. Winnica to jest miejsce, gdzie, jak Państwo doskonale wiedzą, poprawia się winorośl, z których owoców potem robi się wino, ale to też jest miejsce, gdzie pojawiają się goście, gdzie pojawiają się znajomi. Przyjmujemy tych gości, siadamy z nimi, rozmawiamy o winie i między innymi dlatego zdecydowaliśmy się ruszyć z projektem, który nazwaliśmy Żar Wino. Robimy to w dwóch winiarzy, ja plus przyjaciel i oczywiście nie udałoby się to bez ludzi, którzy zajmują się zawodowo przygotowywaniem jedzenia, zawodowo pracują na grillach. Sama nazwa wskazuje, żar wino. Do wina podajemy wszystko, co można zrobić na żywym ogniu. W tym roku w pewnym momencie na naszej winnicy pojawiła się firma z świetnym produktem, z grillem, który nam bardzo, bardzo przypadł do gustu. Po pierwsze jest grillem, który robi wszystko, co grill powinien robić, a poza tym ładnie wygląda. Zaczęliśmy na tym pracować miesiąc temu i zostaniemy z tym na dłużej, na bardzo długo.